Mam dwóch kumpli, wszywka za wszywką. Jeden trzy lata wszywka, jedna po drugiej, drugi dwa lata, znowu wszywka. Moja opinia, więc nie gadajcie, że, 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 że to jest jak teraz, to ja się nie zgadzam z tym i w ogóle i co ty gada, co ja gadam za pierdoły. Nie, słuchajcie, choroba, uzależnienie jest chorobą psychiczną. Są zmiany chemiczne w organizmie, zmiany mentalne, emocjonalne, nerwowe. I nie ma na to tabletek. Jakby była na to tabletka, to ja bym był miliarderem. Jakbym wymyślił tabletkę na to, to bym był miliarderem. W ogóle więcej bym miał kasy jak Elon Musk. Nie ma na to tabletek, nie ma na to substancji, które spowodują, że przestaniesz pić. Szywka jest podejściem takim psychologicznym, że jak się zapijesz, to możesz umrzeć, ale ja mnóstwo osób znam, jest masę osób znam, które zapiło zszywki. I teraz zobaczcie, nawet chyba mogę to powiedzieć, bo on też oficjalnie to był Wiśniewski z Ich Troje. On też taki ma styl funkcjonowania i życia. Czyli <clears throat> bierze szywkę, nie pije w tym okresie, kończy się i chleje dwa miesiące. No ale w momencie, kiedy on jest na szywce, on jest na ciśnieniu, on nie trzeźwieje, on nie jest, no nie może być człowiek trzeźwy. A tu nie chodzi o trzeźwe, że nie bierze substancji, tylko trzeźwość mentalna, psychiczna. Zaczynasz trzeźwo myśleć, a nie będziesz trzeźwo myślał, ponieważ czekasz na to, że aż szywka się skończy i może znowu lecieć. I to jest taki sam przykład, bo tutaj ten, co, co tutaj napisałeś mi w, w, w odpowiedzi, to jest na Wiśniewskiego. <laughs> No, możemy tak wymyśleć. Nie ma takiej opcji, żeby człowiek był trzeźwy, a pił raz na jakiś czas, bo szywka mu się kończy. Jest na ciśnieniu. No, ja bym sobie zadał pytania, jeżeli wracamy do tego Wiśniewskiego, dlaczego on siedem razy już się rozwodził, nie? Nie wiem. Nie, może ma charakter zły, albo nie poznaje nie te kobiety, co trzeba. No. Więc ja nie, nie wierzę w takie rzeczy. To jest moje osobiste. Może szywka być dodatkowym elementem, który powoduje to, że będziesz dłużej trzeźwy, ale w momencie, kiedy masz szywkę, musisz pracować nad sobą. Wtedy to ma, może ma sens, nie wiem. Ja e, nie miałem osoby, nie, miałem chyba tam kilka, ale tam naprawdę sporadycznie na jednej ręce policzę, że miały, skończyły terapię i zrobiły sobie szywkę. W większości po terapii po prostu sami walczymy, bo ta szywka dalej jest takim bezpiecznikiem trochę. Nie jestem za tym, ale jeżeli ktoś weźmie już to, to ja proponuję albo w ogóle powinien tak zrobić terapię, powinien się ogarniać mentalnie, jak działa, jak funkcjonuje, że jak ona już się skończy, to on będzie gotowy do funkcjonowania, do życia bez żadnych szywek, substancji, tabletek i innego tego rodzaju e, farmakologii. No wiadomo, że jeżeli ktoś ma depresję, to wiadomo, że to albo inne choroby psychiczne, to wiadomo, to jest co innego. Ale tak, dla mnie to jest taki styl funkcjonowania, styl życia na Wiśniewskiego. Takie moje zdanie. A ja Wam życzę miłej niedzieli. Hej!